Trzeci rajd książęcy odbędzie się 29 września, a w planie rajdu przewidziane jest m.in. zwiedzanie całego kompleksu Riese. Jest to więc niebywała gratka dla tych wszystkich, którzy interesują się okresem II wojny światowej.
Wyruszamy w Góry Sowie na Przełęcz Sokolą, stamtąd idziemy do Osówki, wchodzimy w podziemia, czyli dawne pozostałości po II wojnie światowej. To, co Niemcy tutaj próbowali robić, na razie nie wiemy, dowiemy się, co to będzie, bo to jest ogólnie, odkrywamy tajemnicę Gór Sowich. Dla wszystkich, którzy interesują się historią, II wojną światową, jest to nie lada gratka, bo w cenie wyjazdu mamy bilety wstępu do Osówki, gdzie mamy tą godzinne zwiedzanie.
Tradycyjnie zwieńczeniem imprezy będzie wspólny obiad, a po nabraniu sił grupa ruszy na ostatni etap trasy w kierunku Przełęczy Jugowskiej, gdzie czekać będzie autobus do Świdnicy.
Koszt rajdu to 35 zł, w tym mamy standardowo przejazd, przewodnik, wspólny obiad, ubezpieczenie, no i dodatkowo wejście do podziemi.
Jak przyznaje organizator rajdu, z wyprawy na wyprawę przybywa coraz więcej chętnych, dlatego też plany na przyszłe trasy są zdecydowanie bardziej odważne.
Za chwilę pokazują się te same twarze, te same twarze dopytują się u nas o rajdy, o imprezy, więc zaczyna się to fajnie, w fajnym kierunku rozkręcać. Mam nadzieję, że coś więcej z tego wyjdzie, że będą jeszcze jakieś może wyjazdy zagraniczne. Byłoby fajnie, ale musimy pierw sobie uzbierać taką stałą grupę osób, która zawsze z nami będzie jeździć.
Zapisy będą trwały do 25 września, a ilość miejsc jest ograniczona. Więcej informacji znajdziecie Państwo na stronie internetowej bądź pod numerem telefonu widocznym na dole ekranu.